E, wita, witajcie na moim kanale, witajcie koziorożce. To jest dla Was czytanie na wrzesień dwa tysiące dziewiętnasty. Zobaczymy, co się będzie działo, co koziorożce powinny wiedzieć w tym miesiącu. E, jaka jest sytuacja? Łupiec odwrócony. Co jest wyzwaniem? Co jest wyzwaniem? Ósemka kijów i siła. Przyczyny tej sytuacji. Trójka pucharów odwrócona. Co było w przeszłości? Królowa mieczy. Do czego wy dążycie? Szóstka mieczy i czwórka mieczy odwrócone. Najbliższa przyszłość. Piątka mieczy i dziewiątka mieczy. Wy w tej sytuacji królowa, pen, królowa kijów odwrócona. Dookoła, co się dzieje dookoła? Ósemka pentakli odwrócona. Eee, czego nie widać? Szóstka pentakli odwrócona. I potencjalny wynik. Diabeł i as pentakli odwrócony. Ok. Zobaczmy, co mamy pod spodem. Trójka e, pentakli odwrócona. Ok, zobaczmy. <clears throat> Dużo kart odwróconych, e, ale w talii była tylko jedna czwarta kart odwróconych.
kiedy je tasowałam i także no, takie zostawiamy, <clears throat> bo zastanawiałam się, czy, prawda, czy to jakby na pewno tak wypadło, ale tak. No i karty wskazują, no, że może być ktoś w waszym otoczeniu, kto wykorzystuje sytuację. Myślę, że chodzi o sprawę zawodową bądź sprawę taką w pracy. I to jest ktoś, myślę, kto jest jakąś osobą taką bliską z waszego otoczenia, można by nawet powiedzieć, że przyjaciel albo jakiś, jakiś taka w cudzysłowie dobra dusza, ale myślę, że tutaj jest jakaś niekorzystna sprawa, jeżeli chodzi o finanse, bądź ta osoba próbuje sobie przywłaszczyć jakby waszą pracę. No coś takiego, no bo jednak wychodzi ten diabeł na końcu i jakaś taka sprawa, która mówi, że możemy się uwikłać w jakąś taką plątaninę, um, jakiejś zależności od osoby, bądź na przykład podpisać jakiś kontrakt, po prostu wkopać się trochę, można powiedzieć. I finansowo jest to niekorzystne dla Ciebie i w ogóle jest trochę też takiej nerwowości. Martwisz się i to może być tak, że na przykład wchodzisz w jakiś interes z osobą, która nie jest dojrzała w ogóle, albo jakby początek wymaga od Ciebie jakichś dużych nakładów, no i okazuje się, że to Ty podniesiesz jakby koszty tych nakładów, coś, coś w tym rodzaju. No bo tak, jak wygląda sytuacja? No, głupiec odwrócony albo mówi o tym, że coś po prostu nie może wystartować, jest jakaś nowa, nowa rzecz, albo po prostu wchodzimy w coś, o czym nie mamy pojęcia. E, wyłączył się program do nagrywania, także już wracamy. Ok, no i właśnie, mamy tego głupca, który no, może tutaj symbolizować e, no, jakąś taką sytuację, właśnie kiedy zabieramy się za coś, na czym nie mamy pojęcia. O ten głupiec nie ma tego bagażu, ma dużo entuzjazmu, albo jest to po prostu jakaś taka nieprzemyślana sprawa. No, nie, nie, głupiec jest niedoświadczony, on nie wie, on idzie na hura. Jeżeli za sobą nic nie bierze i jakby, um, jakby nie, nie, nie jest doświadczony, no to jest narażony na niebezpieczeństwo. I trochę coś takiego tutaj widzę. Jak ty się czujesz w tej sytuacji? No, królowa kijów odwrócona. E, no i mamy te dwie królowe. Na, w przeszłości mamy królowę mieczy. Ona jest tu w pozycji prostej, więc jest to jakaś logiczna osoba. Bądź jakby przychodzisz z taką energią, no to może być osoba z podznaku powietrznego, waga, bliźniak bądź wodnik. Albo na przykład ktoś, kto zna prawo, ktoś, kto no nie daje się tutaj oszukać. Tej królowa mieczy jest bardzo logiczną osobą i ona tutaj raczej umie przejrzeć sytuację. Ta królowa kijów no jakby w tej sytuacji może świadczyć o tym, że brakuje Ci pewności siebie. Królowa kijów, no zwykle znak ognisty, więc tu może być połączenie tych znaków ognistych i, i um, powietrznych. E, to może być lew, e, baran bądź, e, bądź strzelec. Ale tak, jeżeli ona jest w tej pozycji odwróconej, e, mówi o braku takiej pewności siebie, może o takie ruszanie na hurra. E, Ta karta też e, może mówić o, o właśnie o takim, o takiej braku cierpliwości. E, Królowa w ogóle kijów również jest bardzo taką intuicyjną osobą. Ona ma właśnie tego kotka i notabene mamy tutaj też tą siłę e, jako wyzwanie tej sytuacji. Ja myślę, że nie do końca jesteśmy pewni, w co się pakujemy, w co idziemy, nie słuchamy intuicji i takie odnoszę wrażenie, że bierzemy się za coś, za co nie mamy pojęcia. I być może z kimś, kto nas po prostu do tego namówił. Albo wynika to z jakichś plotek. Bo tak, co mamy, co mamy w, jakby u podstawy tej sytuacji, dlaczego w ogóle do niej dochodzi? Mamy trójkę pucharów odwróconą i trójka pucharów odwróconą mówi tak o jakichś plotkach, o, o jakichś, no często mówi również o zdradzie po prostu, tak? Um, no i <laughs> głupiec też mówi o jakiejś nieprzemyślanej rzeczy, zupełnie nowej, za którą się bierzemy, bądź początku, który nie może się wystartować, tak? Ale wieje tutaj jakby brakiem przemyślenia, brakiem doświadczenia, niesłuchania własnej intuicji i takiego lekkomyślności w ogóle. Trójka pucharów odwrócona, no może w ogóle mówić o zdradzie, ale to jest też karta takich nieprawdziwych przyjaciół, plotek, jakichś takich zasłyszanych rzeczy, jakichś takich towarzyskich melazjansów, tak? Tak to się nazywa. I no, w tej pozycji prostej no, mamy tutaj wsparcie, jest świętowanie, natomiast w tej pozycji odwróconej tak jakby no, środowisko na nas wpływa, bo jest to karta właśnie środowiska, wyjścia na zewnątrz. No, jakoś nie sprzyja tej sytuacji. Co jest wyzwaniem tej, te, tutaj tej sytuacji? No i swojako mamy połączenie ciebie, jak ty się czujesz, czyli ta odwrócona siła, znowu brak cierpliwości, brak opanowania, może być taka trochę poczucie, że coś nie wychodzi, poczucie takiego próby przeforsowania czegoś, No i takiego, że nie ogarniamy, nie dajemy sobie radę. No i ósemka kijów może mówić o tym, że jest bardzo dużo rzeczy do zrobienia. Ósemka kijów mówi o komunikacji, o rzeczach, które przypływają, mogą być to właśnie maile, e, może być to dużo spraw do załatwienia, dynamika sytuacji i, i, i po prostu w jakimś złym znaczeniu albo wszystko rusza zbyt szybko, albo nie chce ruszyć, tak, bo jest tak jakby wstrzymanie, no i ta ósemka kijów. Co Wy macie w głowie? No i znowu karta ósemki, szóstki e, e, mieczy i czwórka mieczy mówi o tym, że jest takie jakby powrót do czegoś, do jakiejś sytuacji, ale ona jest jakby burzliwa. No, szóstka kijów mówi o tym, szóstka mieczy mówi o tym, że wracamy właśnie do tych burzliwych wód, do jakiejś niezałatwionej sprawy, do... No i czwórka pucharów mówi o tym, że odgrzebujemy, tak jakby nie ma tego spokoju umysłu, nie ma takiego wyciszenia, tak jakby jest um, no i niepokój i brak takiego spokoju w sytuacji, zniecierpliwienie, jakby wybudzenie się z jakiegoś takiego stanu spokoju, no ale jakby powracamy do czegoś, co no albo odgrzebujesz tutaj, bo może być jeszcze taka sytuacja, tak? Że to nie chodzi o sytuację w pracy, ale po prostu tak, nie możemy zacząć, dopóki nie uporządkujemy jakiejś sprawy. I ty tą sprawę rozgrzebujesz. Jest Królowa Mieczy w przeszłości, więc jakieś odcięcie, jakieś logiczne spojrzenie na sprawę. Jest jakaś niedokończona praca, to mówi też trójka i to może być też no, w sprawach zawodowych no, jakieś zerwanie kontraktu, jakieś niedotrzymanie jakichś umów, niedotrzymanie jakby jakichś założeń kontraktu, tak? Dlatego tutaj może być niebezpiecznie, jeżeli chodzi właśnie o taką sytuację zawodową. Albo coś jest napisane, nie jest to dotrzymane. I ma to związek właśnie z jakąś tutaj nieszczerością. Natomiast może to być też tak, że przyczyną całej sytuacji, która nie daje Ci spokoju i tego powrotu do przeszłości, jest jakby po to, aby coś rozwiązać. No, czy to jest jakaś zdrada, może tak być, oszustwo, czy może niepra- nieprawdomówność jakby ludzi z Twojego otoczenia, czy partnerów byłych, czy przyjaciół. No coś, coś tutaj jest nie tak pomiędzy właśnie tymi ludźmi. I żeby ten początek się wystartować jakby z czymś nowym, no musimy uporządkować jakby swoją przeszłość. Ona co prawda tutaj jest jakoby zamknięta przez Królową Mieczy, ale No tak jakby rozgrzebujesz to. No muszę tak powiedzieć, że to rozgrzebujesz. Różnie, ponieważ jest to czytanie ogólne, więc różnie dla niektórych będzie to taka właśnie sytuacja zawodowa, a dla innych, prawda, wracamy do przeszłości, aby zamknąć jakiś etap, no, który jak, jakieś burzliwe emocje przynosił, tak, bo to jednak jest ten powrót i takie obudzenie się z letargu um, i, i jednak powrót do rozgrzebywania czegoś z przeszłości. Dobrze, zobaczmy dalej. No, co, co w najbliższej przyszłości? I zacznijmy od tej sytuacji zawodowej. No właśnie, mamy tą piątkę mieczy, czego będziemy doświadczać, i dziewiątka mieczy. No więc no, jakaś przykra sytuacja kogoś, kto jakby, jeżeli powrócimy do tego, no to się tylko okaże, prawda, ta trójka, ta trójka i ta trójka mieczy, którą on tutaj zabiera, ta, w tej piątce mieczy, no to jest po prostu wymuszenie na kimś jakby swojej woli. Jest to karta e, jakichś niefajnych uczuć, niefajnych sytuacji, może być karta zazdrości, e, e, no, e, jakiegoś nie fair zachowania, e, no tak jakby no on, jest poczucie jakiejś straty, jakiejś przykrej sytuacji, być może jakiejś takiej żenującej sytuacji, gdzie na przykład jakiś honor, bo ta piątka mieczy często się kojarzy, że po prostu ktoś jest upokorzony zwyczajnie e, przez, przez kogoś, kto po prostu nie ma honoru zachować się lepiej, tak? A służy to tylko temu jakby, bo jest tutaj dużo ego w tej, w tej karcie i ona mówi, że często po prostu próbujemy na kimś wymusić, nieważne, prawda, nie zważając na to, jak on się poczuje, tak? No i ta dziewiątka mieczy mówi, że no nie daje nam to spać, jest to jakieś może poczucie wstydu, że ktoś się tak zachował, ktoś się zachował w stosunku do nas, ktoś nas nie poszanował. W każdym razie ta karta mówi, no, o, no w tym połączeniu jest tutaj silna, mówi o tym, że ktoś nas coś może zabrać i to po prostu tak prosto w oczy, albo nas po prostu przekręcić <laughs> zwyczajnie, tak? Jeżeli chodzi o interes i możemy podpisać coś, na co będziemy musieli się później zgadzać, tak? Bo jest taki kontrakt, ale na przykład tylko my musimy się z niego wywiązać. Jest tutaj pod spodem jakby nieporówno tej pracy albo kontrakt, yy, właśnie jest tutaj zerwanie jakiejś porozumienia, umowy, albo nie zrobienie czegoś zgodnie jakby z ustaleniami, tak? No i pod spodem no jest ta trójka, czyli, czyli jakiegoś sukcesu tutaj nie ma i tak jakby ktoś obiecał, a teraz nie dotrzymuje tego słowa.
I dzieje się to w obrębie, co się dzieje dookoła. No, ósemka mieczy, ósemka pentakli, no, odwrócona. Znowu jest tą kartą pracy. Mamy takie dwie karty pracy, biznesu, dochodzeniu do mistrzostwa, tak jakby i na tej, na tej karcie właśnie mamy te osoby, które tu powinny pracować, wykonywać tą swoją pracę, tu jakby wykonywać już prawie ku końcowi, tu zaczynamy, wszystkie ustalenia są, praca zaczyna ruszać do przodu i jakby wszystko się kręci, wszyscy wiedzą, co mają robić. W tej pozycji odwróconej, no albo te warunki są zatrzymane, albo nie ma wypłaty, albo robimy coś w kółko bez sensu cały czas. Ta karta mówi, że może zrobiliśmy osiemdziesiąt procent jakby własnej pracy i wszystko staje i na przykład, nie wiem, mamy blokadę przed ukończeniem, a tak jakby już się nacharowaliśmy, a na przykład nie możemy tej pracy dokończyć, tak? I dostać za nie wynagrodzenie. No coś, coś w tym rodzaju. Um, <clears throat> I myślę, że to jest właśnie spowodowane przez czyjąś jakąś decyzję, taką bardzo egoistyczną. Także tu no, znowu narzuca się ta, ta, to, żeby właśnie uważać, jeżeli chodzi o takie ustalenia finansowe, bo tu trzeba dobrego prześwietlenia, bo to może być nawet zapisane w kontrakcie, ale ktoś się z tego po prostu nie będzie chciał wywiązać, tak czy inaczej. No i czego nie widzimy w całej sytuacji? No szóstka pentakli mówi o tym, że odwrócona, że te pieniądze przestają przypływać, tak? Czyli na przykład nie ma tej wypłaty, tak? Ktoś, kto ma dużo, nie daje, no nie? Jakby pieniądze się kończą, nie ma wypłaty, albo my ulokowaliśmy pieniądze, które nie przynoszą zysku. Ktoś dał dużo, a ktoś nie dał nic. Także jest to w odwrotnej pozycji, no może mówić o stracie finansowej albo o braku przy, przepływu pieniądza, czyli na przykład, nie wiem, braku wypłaty, coś w tym rodzaju. No i tego nie widzimy, tak? Albo, albo na przykład kontrakt, który podpisujemy, nie wiem, bazuje na naszej, um, na przykład na naszej prowizji i ta prowizja po prostu nie wiadomo, co trzeba by zrobić, żeby ją dostać. Um, I teraz <clears throat> no, wszystko kończy się niestety diabłem i odwróconym asem pentakli. No, as pentakli mówi no, o jakimś nieudanym interesie, nieudanym ziarenku, o czymś materialnym, czego nie, nie ma, tak jakby coś, co miało być właśnie jakimś startem, jakimś, no jest jakby nie, nieudanym tym pomysłem, tak jakby nie może to ziarenko wykiełkować. No i mamy kartę diabła, no, która mówi o jakimś uwięzieniu, yy, no, strachu, uwikłaniu. Tu karta może również mówić o takich rzeczach, które są nielegalne, jak, jakieś właśnie, nie, coś nielegalne z prawem, więc no kurczę, duże ostrzeżenie koziorożce, żebyście na przykład, nie wiem, nie, nie weszli w interes z kim, jakby, kto nie jest tutaj godny zaufania, albo po prostu nie macie pojęcia, zostawiacie wolną rękę na przykład swojemu, nie wiem, wspólnikowi, a on tutaj na przykład może, nie wiem, nabrać kredyt i w ogóle zniknąć z tymi pieniędzmi, tak? I no, więc ostrożnie, bo ta logika jest tylko tu w przeszłości. Jeśli chodzi natomiast no, o rozgrzebanie jakby jakiejś przeszłości, no, może się okazać, że mm, no coś możemy tutaj jakby, ka- karta diabła i asa pentakli może mówić o tym, że tak jakby nie ma znowu tego startu. Ten start i ten start jest tutaj jakby zablokowany. No, obecność diabła no, pokazuje, że jest to jakby kuszenie, tak? Coś nas skusiło. I tutaj jakby jeśli chodzi o związek, no możemy zobaczyć jakieś niefajne rzeczy. No, diabeł mówi o zdradzie, o, o, o kuszeniu i jeżeli chcieliśmy wrócić, żeby coś rozwiązać, albo mieliśmy nadzieję, że coś powróci w ogóle do życia, no to tu się okazuje, że no, odkrywamy jakieś po prostu jeszcze czarne, czarniejsze rzeczy. No i jakby stąd, prawda, idziemy w te tak, czyli wracamy, jest taki niepokój, brak poukładanych myśli. No to, co się okazuje, to jeszcze bardziej nas dobija i jest to tak jakby no, no, no i tutaj czuje się taki jakby brak szacunku, brak poszanowania, ktoś nas ośmieszył albo no po prostu nas przekręcił. No i diabeł mówi o tym, że coś nie startuje i jest jakby pada w ziarenku. No oby. Diabeł niestety mówi o tym, że ciężko jest po prostu od czegoś odejść, będzie dużo sił tutaj potrzebne. Albo możemy po prostu się już w coś uwikłać i wtedy no po prostu nie możemy się z tego wyplątać, prawda? Jeżeli, jeżeli chodzi o taką sytuację zawodową, no to złożyliśmy podpis, no i teraz jakby trzeba w tą grę grać, tak? A już, no i wiemy, że będzie po prostu ciężko się stąd wywinąć. No i myślę, co jest tutaj potrzebne, tak? Bo no myślę spokój, bo on jest tutaj wyzwaniem. Jest bardzo dużo, no i ta karta, ta ósemka znowu kijów może mówić o tym, że to może być takie ekscytujące, jest bardzo dużo informacji, my nie mamy czasu ich przemielić chyba. I wierzymy albo komuś na słowo, albo no mam wrażenie, że coś jest tutaj nieprzemyślane, wchodzimy w coś, co jest nieprzemyślane i myślę, że potrzeba tutaj cierpliwości, spokoju, jakiegoś podwójnego zbadania sytuacji, um, jakiegoś zabezpieczenia.
Zobaczmy, jaka by była rada w ogóle dla koziorożca. Koziorożec powinien w tej sytuacji. Okej, okay. <laughs> Świetnie. Dobra, wypadła nam tak. Siła, czyli dokładnie to, co jest twoim wyzwaniem, tak? Uspokoić tą sytuację, nie poddawać się, ale też jakby zapanować nad, zapanować nad jakimś instynktem. Ósemka mieczy, e, prawda? Mamy te demony przeszłości, które nie dają nam spać, trzeba się z nich uwolnić, tak? I Królowa Pentakli. E, no Królowa Pentakli mówi o pieniądzach, o majątku, o jakiejś stabilności. E, jeżeli macie ochotę powrócić do czegoś, no to te karty mówią, że po prostu przyniesie Wam to tylko rozgrzebie, tak jakby otworzymy jakąś puszkę Pandory. Niczemu nam to nie będzie służyć. Potrzebna jest tutaj siła, opanowanie, wstrzemięźliwość, jakby, um, no bo to jest też właśnie ta królowa e, kijów, no pewność siebie, e, pewność własnej takiej wartości i niepoddawanie się. Um, No i myślę, no siła jest też tak jakby trochę taką tarczą obronną przeciwko przeciwnościom losu, tak, ale ta tarcza mówi też o tym, że umiemy powiedzieć nie, bo karta siły mówi często też o takim naszym instynkcie, który, który tak jakby, no umiemy opanować go, tak, umiemy powiedzieć nie, nawet jak coś jest bardzo kuszące, to jednak siła mówi o tym, że prawda, siła jest w naszym środku i umiemy zapanować nad sytuacją, czyli panujemy nad sytuacją, yy, pozwalamy tym demonom przeszłości odejść. Tutaj jakby, no ta karta też właśnie, ona często przypomina mi w ogóle kartę diabła, ale ona mówi o jakichś właśnie demonach przeszłości. Coś się ciągnie, coś nierozwiązane i um, wracając do tego, rozgrzebiemy tylko tą sytuację. Jeżeli musimy, no to miejmy się na baczności, naprawdę. I bo chodzi tutaj również o te sprawy finansowe, ale też takie twoje dobro takie w sensie zasobów, w sensie, nie wiem, jakichś oszczędności życiowych, nie wiem, jakiś, no coś, co pozwala ci zachować stabilną pozycję. Dobrze, myślę, że to wszystko. Zobaczmy jeszcze, ponieważ jest takie czytanie dosyć ciężkie. No, ciężkie jak ciężkie, ale po prostu ostrzegające. Zobaczmy jeszcze orakul. Jaka by była rada dla koziorożca?
Rada dla koziorożca. Observer, super. Bo to jest karta, która mówi o tym, żeby obserwować sytuację, mieć oko na wszystko, tak? To jest lis. Lis jest przebiegły. On, yy, prawda, jest sprytny. Siedzi na tym jajku, <laughs> które symbolizuje nowy początek i rozgląda się, patrzy jakby na całą sytuację z zewnątrz. Kto będzie znał angielski, będzie mógł sobie właśnie y, przeczytać tutaj całość tej karty, ale prawda, miejmy szeroko oczy otwarte y, tutaj, bo potrzeba jest jakby nabrać perspektywy, spojrzeć na sytuację jakby obiektywnie, y, z dystansu, bo w ogóle tak, jeszcze dodam, że tutaj ta szóstka mieczy w pozycji prostej mówi właśnie o takim, o takiej sytuacji, kiedy nabieramy tak jakby perspektywy, patrzymy na sytuację z daleka, nabieramy jakiegoś takiego rozjaśnienia umysłu, kiedy patrzymy całościowo na to, tak? I, i lepiej możemy wtedy drogę e, ocenić. A ja myślę, że tutaj e, no trochę na hurra wchodzimy w coś i brakuje takiej całościowej perspektywy. Może coś wydawać się bardzo atrakcyjne na jakiś krótki okres czasu, ale nie widzimy, nie widzimy tego, co będzie dalej. No a tutaj diabeł mówi o tym, że możemy po prostu nas, może nas to skusić, zwłaszcza jakiś interes, który nie będzie dochodowy. Um, Albo możemy wrócić do sytuacji, która po prostu nie jest dla nas dobra. Okej. Można sobie zatrzymać film i przeczytać. Dobrze. Myślę, że to wszystko, koziorożce. Pozdrawiam serdecznie i życzę powodzenia.